Dalej w grze sto dziesięć złotych na tę chwilę, sto dwadzieścia, czy ktoś z Państwa miałby ochotę zaoferować?
I uwaga, sto dziesięć.
sto dziesięć po raz trzeci.
Trzeci. Zapraszamy panią.
Zapraszamy Panią.
sto dziesięć złotych. Minimum, które by trzeba było powiedzieć za taką skrzyneczkę. Ona w środku jest pusta, ale można uzupełnić sobie.
Czy do, w dowolnie wybrane <laughs> artykuły, dokładnie.
Tak. sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto dwieście sześćdziesiąt po raz drugi.
Drodzy Państwo, ostatnia okazja, dwieście sześćdziesiąt złotych, czy dostaniemy więcej? dwieście sześćdziesiąt złotych po raz trzeci, sprzedany.
Chciałem ci podnieść sygnał. dwieście po raz drugi.
I dwieście złotych po raz trzeci. Zapraszam.
Koncert naszej Marmolady Band. Mamy hotel biurowy do pracy. dwieście sześćdziesiąt. Po raz pierwszy dwieście siedemdziesiąt.
dwieście siedemdziesiąt.
W spadku ci daję mojej drogi kres. Jeśli chcesz, spróbuj iść od nowa. Rzekł do mnie ojciec dnia pewnego tak. Zostawiam ci też próg, próg, na którym siada nocą blues. W spadku ci daję, w spadku ci daję, prosto w oczy wiatr.
Weź także me niepewne jutro. I jeśli umiesz, synu, coś z nim zrób. Zostawiam ci też próg. Próg, na którym siada nocą wróg.
Jeszcze jeden refren, jak się uda. I rozgrzejemy się na Placu Wolności przed szczecineckim ratuszem.
I razem wszyscy. Uwaga, uwaga, to jest ten moment, ta chwila. Cały Szczecinek z nami, co?
Jeszcze raz!